Znajdujemy się na plantacji pana Pawła Dąbrowskiego w miejscowości Jasionka koło Sosnowicy, gdzie przyjrzymy się procesowi przygotowania się truskawki do zimy. Na początku może słów kilka, na czym polega ten proces. Otóż w momencie, kiedy wystąpią pierwsze przymrozki, które są sygnałem, żeby roślina zaczęła przygotować się do zimy, roślina zaczyna odprowadzać składniki pokarmowe z liści do szyjki korzeniowej. Odprowadza również cukry. Dzięki temu następuje zagęszczenie soku komórkowego i dzięki temu wzrasta odporność komórek w szyjce korzeniowej na zamarzanie. O procesie odprowadzania składników do szyjki korzeniowej możemy się przekonać wizualnie, bo wtedy widzimy, że liście zmieniają barwę na czerwoną, brunatną, purpurową. Chciałbym tutaj od razu podkreślić, że proces przygotowania się roślin do zimy, może cała mrozoodporność roślin jest wypadkową, można powiedzieć, bardzo wielu czynników agrotechnicznych. Przede wszystkim umiejętne, rozsądne, mądre nawożenie azotem. Jeżeli mamy truskawki przeazotowane, bądź azot został zastosowany zbyt późno, niestety roślina nie ma możliwości prawidłowego przygotowania się do zimy. Drugi bardzo ważny czynnik to jest odpowiednia zdrowotność roślin. Rośliny chore bądź też yy, yy, osłabione przez żerowanie szkodników zawsze będą się gorzej przygotowały do zimy, zawsze będą podatniejsze na przemrażanie niż rośliny zdrowe. Trzeci czynnik bardzo istotny to jest uszkodzenia herbicydowe. Yy, niestety herbicydy w silnym stopniu zmieniają metabolizm, co utrudnia przy, przygotowanie się roślin do zimy. I czwarty, taki najważniejszy czynnik to jest umiejętne, zbilansowane nawożenie. Głównie potasem, wapniem, z odpowiednią dostępnością mikroskładników pokarmowych odpowiednich, odpowiedzialnych za, za mrozoodporność, czyli cynk, bor, mangan, miedź. Czy możemy sprawdzić jakoś stopień, tempo przygotowania się roślin do zimy? Oczywiście tak. Jest to bardzo prosta metoda z wykorzystaniem aparatu służącego do pomiaru ekstraktu, który często wykorzystuje się do badań jakości pozbiorczej owoców.
Z tym, że w tej fazie będziemy sprawdzać zawartość ekstraktu w ogonkach liściowych truskawki. Na czym polega ta metoda? Otóż truskawka, liść truskawki, który funkcjonuje, fotosyntezuje, produkuje cukry. Część tych cukrów zostaje odprowadzone do szyjki korzeniowej, do systemu korzeniowego. W momencie, kiedy roślina zaczyna przygotowywać się do zimy, zawartość ekstraktu w soku komórkowym ogonków liściowych powinna wzrastać, co świadczy o tym, że roślina mniej tych cukrów zużywa do bieżącego funkcjonowania, do oddychania, a więcej już odprowadza jako substancja zapasowa. Cały pomiar jest bardzo prosty, polega na wyciśnięciu soku komórkowego z ogonków liściowych. Oczywiście robimy to z, z kilku roślin, kilkunastu roślin, żeby mieć miarodajny odczyt i później odczytujemy na aparacie, najlepiej jeżeli to jest jakieś urządzenie elektroniczne, bo wtedy mamy już gotowy wynik. Mając wybranych kilkanaście ogonków liściowych, rozdrabniamy je. Następnie wyciskamy z tych ogonków kilka kropel soku na aparat i w tym soku odczytujemy zawartość briksu. Kiedy możemy się przekonać, że roślina prawidłowo przygotowuje się do zimy? Jeżeli w momencie po wystąpieniu pierwszych przymrozków zawartość ekstraktu w soku wyciśniętego z ogonków liściowych wynosi w okolicach dziesięciu bądź powyżej dziesięciu, wtedy wiemy, że ten proces przebiega prawidłowo. Jeżeli tych ekstraktu jest mniej niż dziesięć, wtedy należy zastosować dodatkowe zabiegi przyspieszające wchodzenie roślin w fazę spoczynku.